Hello, cześć, witam was tu szalony kolekcjoner. Ludzie, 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 w końcu, w końcu jest ta Brazylia u nas, w końcu mamy jej full wypas, w końcu jest jej pełno. Sam mam tyle tego, że nie wiem, od czego zacząć. Mamy kule ule ule. Tak to wygląda, mamy multipaki. Bang, bang, bang. Mamy puste albumy, które zaraz będziemy zapełniali. Mamy jeszcze do dokończenia 2/3 boksu. Mamy już Messiego w kolekcji. Zobaczcie, jaki on smutny. Chłopie, zamiast się cieszyć, że zagościłeś u nas w Polsce, w naszej edycji, to taki smutny jesteś naprawdę. No zobaczcie. Wow, wow, wow. Co mamy jeszcze? Mamy jeszcze mega zestawy startowe w polskiej wersji i w wersji angielskiej. Od czego zaczniemy? Co otwieramy? Co otwieramy najpierw? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Aha, jeszcze jedno. Kasjasku. Spakuję w poniedziałek i wyślę. Obiecuję, obiecuję, w końcu obiecuję, w końcu wyślę. Znaczy nie, w końcu wyślę, ale obiecuję. Kulaula? Kulaula? Nie. Otworzymy. Mega zestaw startowy. W zestawie Panini deklaruje, że jest klaser, 6 saszetek z kartami, dwie limitowane karty, jedna limitowana karta XXL. Widziałem u kogoś, był to Messi. Plakat ze wszystkimi kartami i plansza do gry. No dobra. Otwieramy. Rozpakujemy. Ale pachnie jeszcze świeżym drukiem. Wow, wow, wow. Wysypujemy wszystko, co mamy. I zobaczymy, co trafiamy. Czy to jest Messi? Nie, nie Messi. Zobaczcie, trafiamy puchar. Puchar, puchar, puchar limitowanej edycji. Tutaj zdobywcy pucharów w poszczególnych latach. No fajnie, fajnie to zrobione. Muszę powiedzieć, że Panini stanęło na wysokości zadania, chociaż aczkolwiek zobaczcie to. Świeży puchar, a jest zniszczony, nadruk nie jest dokładnie zrobiony. Nieważne, mamy puchar, mamy pierwszy puchar Pumie u mnie w kolekcji. Mamy też kolorowy plakat, tym razem kolorowy, fajny plakat ze wszystkimi kartami, które można zdobyć. Świetnie, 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 jestem bardzo zadowolony. Mamy limitkę. Pierwszą limitką jest Gonzalo Higuain, zawodnik z Argentyny. To już drugi Argentyńczyk w mojej kolekcji. I mamy Sergio Ramosa, zawodnika Hiszpanii. Tak to wygląda. Mam oczywiście klasycznie album.
Zobaczmy. Tak jest, jest też album w wersji polskiej. Taki album będzie kosztował 25 zł. Ja za chwilę zaproponuję Wam zabawę, w której do wygrania będzie taki albumik. Mamy kolejną planszę do gry, która też może być nagrodą pocieszenia, nie ma problemu. I mamy 6 saszetek. Wow, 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 tło scena nam się rozwala, coś się sypie, coś się dzieje. Jak to zwykle u szalonego. Spontan, pełen spontan. Messi nie chce się zmieścić. Dobra, ciul tam z Messi. Myślałem, że Messiego trafię w XXL, a tutaj pucharek. No dobra. Jakie mamy saszetki? Neymar, Messi, Iniesta, Neymar, Messi, Iniesta. Zaczynamy od Iniesty. Wow, dziwne takie w porównaniu z tymi. No nie, no zobaczymy. Zaczynamy od Iniesty, zobaczymy, co trafimy. Saszetki bez kodu. I mamy Okazaki z Japonii. Muntari z Ghany. Mamy Moreno z Meksyku. Persicia chyba. Chorwata. Khedirę, Niemca. Jeju, cały czas jestem pod wrażeniem tego stroju. No muszę mieć taką koszulkę. Koniecznie, koniecznie, koniecznie czekajcie. Bęk. Koniecznie, bardzo mi się podoba. I mamy jeszcze Salichowicza, Bośniaka lub zawodnika Hercegowiny. <laughs> Kolejna, druga saszetka. Zobaczymy, co trafimy tym razem. Jest coś na koniec. Zobaczymy, co będzie na końcu. Mamy Strinicia z Chorwacji. Mamy Inlera, Szwajcara. Banegę z Argentyny. Menę z Chile. Ramiresa z Brazylii. O, ho, ho. I znowu Cezar. To jest dla mnie najbardziej popularny bramkarz, najbardziej popularna karta specjalna w tej chwili. To już chyba czwarty zawodnik z tą taką charakterystyczną rękawicą, różową rękawicą u mnie w unboxingach. No trudno jest, no przecież go nie wyrzucę. Niech tak będzie. Zobaczcie, tutaj z boku wieża nam rośnie. Wieża oczywiście z kart wszelkiej maści wypuszczonych w związku z Mistrzostwami Świata w Brazylii. Oj, tak mi się Iniesta otworzył drugi raz. No trudno, niech tak będzie.
Tak pomieszam troszeczkę, zobaczymy, co będzie. Mamy tutaj zawodnika Rosji, mamy Benzemę z Francji, Kawashimę chyba. Jeju, muszę się uczyć tych nazwisk. Ciężko będzie, jak to zwykle u szalonego. Także proszę o troszeczkę wyrozumiałości. Wow, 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 Tider. Boca. I tutaj wow, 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 coś nam uciekło. Mamy Fansa, to jest Walencja. Kolejna moja powtórka, bo już tego zawodnika mam. Jak tak będzie cały czas i te powtórki będą nam się tutaj nawarstwiały, to chyba oszaleję. Chciałbym bardzo szybko zebrać kolekcję, a tu widzę, że pani raczy mnie powtórkami. No dobra, pykniemy sobie teraz Neymara. Zobaczymy, co nam da Neymar. Otwieramy, szukamy. Przypominam, że zawsze takie mega zestawy startowe nie były jakoś tak specjalnie super, hiper, mega kartami, ale no zobaczymy, co trafimy. Mamy tutaj tak, Star Playera. Wow, Game Changer. Cofam to, co mówiłem. Game Changer to już drugi Game Changer w mojej kolekcji. Dopiero drugi, bo wiem, że wy macie tam cudawianki, zapiekanki. Z tego, co słyszę, to już część z was ma komplety kart, rzekłbym. Ha, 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 pokażcie to, a nie tylko piszecie, nie tylko mówicie. No nie wierzę w to, że ktoś trafia w jednej kuli na przykład 3 karty double, bo to jest raczej, raczej niemożliwe. Ribery do nas zawitał. Ribery na karcie Game Changer. Jestem zadowolony. Tak jak to mówił otwieracz kontrowersyjny, karta była poprzedzona kartą też specjalną, mniejszej wagi. Być może dlatego, żeby wytrawni grzebacze i poszukiwacze kart specjalnych nie wyczuli tej karty pod folią od saszetki. Może tak jest, może nie, nie wiem. Teoria ciekawa. Astori. Enema? Chyba nie wiem. Boże kochany. Zuniga chyba. I tu gość w szarej koszulce, bez żadnych emblematów. Binance chyba. Nieważne. Mamy tutaj kolejną saszetkę, tym razem mamy Messiego. Wow, zobaczcie, jak ta nam się fajnie otworzyła. Zostawimy ją. Skleimy ją i zrobimy blef. Blef, bef, mef. Zobaczcie, perfekcyjnie otwarta saszetka. Tak właśnie powinno się otwierać saszetki różnych maści. I co trafiamy? Trafiamy Rosjanina Rodrigueza z Hiszpanii. Konno, Japonia.
Busquets, Hiszpan, Kruse, Australijczyk. Chyba. Nie wiem, tak mi się wydaje. No i ostatnia saszetka, saszetka numer 6 już, wow. Powiem szczerze, że liczyłem na trochę więcej, no Ribery i powiedzmy duży puchar to trochę mało jak na moje oczekiwania, ale no trudno, niech będzie. No chyba, że teraz no wyczuwam coś szorstkiego. Zobaczymy, co to będzie. Francisco Rodriguez z Meksyku. Też fajne, fajne zielone koszulki. Musicie przyznać, że kolekcja z Brazylii jest bardzo fajna, barwna i kolorowa. Bardzo mi się to podoba. Podolski. <laughs> Jeden z nielicznych Polaków, którzy zagrają w Mistrzostwach Świata. I na koniec trafiamy sobie Piqué. Defensive Rock. No super. Otworzyliśmy sobie mega zestaw startowy. Powiem tak. Generalnie gdybym miał to kupić na start, byłbym w miarę zadowolony ze względu na to, że mam album, mam kartę XXL, mam troszeczkę kart specjalnych, natomiast dla wytrawnego kolekcjonera to trochę mało, oczekuję więcej, więcej, więcej. Zapraszam Was na kolejny unboxing, tym razem pykniemy sobie kulkę. W kulce jest aż 10 saszetek z kartami, jest też karta z limitowanej edycji, zobaczymy, co trafimy. Pozdrawiam Was serdecznie, szalony kolekcjoner, cześć, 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 cześć.